Witajcie w Holokronie. Dziś opowiem wam nieco o tajemniczej i przerażającej budowli, jaką była forteca Vadera na Mustafar, zwana także jego zamkiem. Zapraszam. Jeżeli oglądaliście odcinek o planecie Mustafar, wiecie, że znajduje się na niej skupisko ciemnej strony mocy zlokalizowane w jądrze planety, którego ujściem jest starożytna jaskinia Sith. To właśnie na jej fundamentach zbudowana została forteca Mrocznego Lorda i to w niej skrwawił swój pierwszy kryształ już jako adept nauki Sithów. Nie wiadomo, kiedy dokładnie powstała budowla, ale miało to miejsce już za panowania Imperium Galaktycznego. Lokalizacja fortecy zwana jest Równiną Gahin. Nieprzypadkowo to właśnie na tym terenie Anakin Skywalker został pozostawiony na śmierć przez swojego mistrza Obi-Wana. Lokalizacja miała więc duże znaczenie. Vader zawsze miał pamiętać o największej przegranej bitwie swojego życia. Za projekt budowli odpowiadał dość specyficzny architekt. Była nim zachowana jaźń Lorda Sith imieniem Mohin, który pasjonował się rzeźbą. Jego świadomość została zachowana w jego masce, która trafiła do archiwum świątyni Jedi, gdzie ostatecznie została odkurzona przez Darth Sidiousa. Vader otrzymał maskę w prezencie, a gdy ta zaczęła wykazywać mordercze instynkty, Lord pozwolił jej przejąć ciało Mustafariana i odzyskać fizyczną formę. Mohin zaprojektował i nadzorował budowę fortecy. Była stworzona tak, by skupiać ciemną stronę mocy i móc niejako otworzyć do niej drzwi. Co wydarzyło się z architektem dalej, dowiecie się z komiksu Darth Vader, Dark Lord of the Sith, Fortress Vader. Vader używał fortecy, a dokładniej znajdującego się w niej portalu, do m.in. próby odnalezienia w mocy swojej żony Padme. Plan ten jednak zawiódł. Prócz tego Vader korzystał z zamku jako miejsca do krótkiego odpoczynku. Obiekt był wyposażony w zbiornik Bacta, w którym Lord regenerował się i medytował. To właśnie tutaj doszło do spotkania z Orsonem Krenikiem, które oglądać możemy w Łotrze 1. Choć Mohin zaprojektował i nadzorował budowlę, to Vader samodzielnie wykonał pracę fizyczną jako dowód swojej potęgi. Budowla była w większości wykonana z obsydianu. Sam proces budowy fortecy miał dość pokaźną historię porażek. Pierwszy projekt Mohina zawiódł i przy próbie otwarcia wrót do ciemnej strony mocy forteca uległa zniszczeniu. Podobnie było z kolejnym projektem. I z kolejnym, i z kolejnym. W sumie forteca, a raczej jej poprzednie wersje, rozpadały się 8 razy i dopiero dziewiąty projekt przetrwał i stał się ostatecznie zamkiem Vadera. Za większość porażek Mohin tracił swoje fizyczne ciało z rąk Vadera, by zostać przeniesionym do kolejnego. Podobny motyw zabijania kolejnych ciał architekta możecie kojarzyć z historii zawartej w legendach, która dotyczyła architekta Bevela Lemeliska, który był klonowany i zabijany za swoje porażki z ręki imperatora za projekt Gwiazdy Śmierci. Vader wykorzystał potęgę fortecy już niedługo po jej zbudowaniu, odpierając armię Mustafarian, którzy chcieli wykurzyć lorda ze swojej planety, gdyż każda próba otwarcia przez niego wrót skutkowała wielkimi kataklizmami na planecie, głównie z udziałem lawy. Vader jednak przy użyciu fortecy doszczętnie zniszczył całą armię. Rebelianci swojego czasu także próbowali zinfiltrować fortecę.
Czy im się to udało i jak przebiegła misja, dowiecie się z tak zwanego doświadczenia VR, czyli gry z wirtualną rzeczywistością zaprojektowaną przez ILM X Lab. Czas na nieco historii samej kreacji budowli w filmie. Choć pierwszy raz widzimy ją na ekranie w filmie Łotr 1, plany fortecy sięgają Imperium kontratakuje. Leigh Brackett oraz George Lucas dyskutowali o zamku Vadera osadzonego nad lawą już kilka dekad wcześniej. Miał on być wówczas otoczony gremlinami i gargulcami na modłę pseudogotyckiego stylu. Projekt, który widzimy w Łotrze 1, został stworzony na bazie wstępnych szkiców Ralpha McQuarriego, naczelnego rysownika Lucasa, który nakreślił większość kultowych scen, bohaterów czy lokacji uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ten sam koncept został także użyty do stworzenia świątyni Kyber. Szkice koncepcyjne do filmu Przebudzenie Mocy zawierały również jeden kadr pokazujący myśliwce TIE lecące z fortecy osadzonej nad lawą. Zresztą w legendach Vader posiadał podobne zamki osadzone na różnych planetach. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Dziękuję moim patronom za wsparcie oraz zachęcam do zostania jednym z nich, dzięki temu seria ma szansę ukazywać się regularnie. Piszcie propozycje na kolejne odcinki i niech moc ciemnej strony zawsze będzie z wami.